Witaj widzu ponownie na naszym kanale, jesteśmy Fleis, a dzisiaj chcielibyśmy wam życzyć wesołych świąt, które się nie, niedługo już yy, będą. Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na naszym kanale, jesteśmy Fleis, a dzisiaj nagrywamy trzy konkurencje, trzy wyzwania, jest to parkour, P V P i quiz i bez przedłużania zaczynamy. Okej widzowie, jak widzicie, najpierw zaczyna Jones. Okej widzowie, pewnie się zastanawiacie, kim jest Jones. Jones to kandydat do projektu Fleis, który nagrywa z nami dlatego, że chce go sprawdzić. Okej, niestety Jones nie dostaje punkta za parkour. Teraz czas na napoconego kruka, czyli na mnie. Widzicie, jak pędzę, biegnę. To jest ta prędkość, to jest ta prędkość na pewno. Yy, zdobędę punkt, mam nadzieję, że... O, widzicie? I zdobywam właśnie, to jest łatwy zdoby-, zdobyty punkt. Okej, widzowie, teraz przyszła pora na MineBlocka. Widzicie, jak mu tu zgrabnie i ładnie idzie. Na pewno zdobędzie, mam nadzieję, że zdobędzie punkt. Dobrze, bardzo dobrze mu to idzie jak na razie, naprawdę. Obym nie, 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 nie wypaplał, że ten... O, patrzcie, na pewno to na sto procent to zrobi. Aj.
No.
Okej, widzowie, MineBlock nie dostaje punkta, jest jeden zero zero dla mnie. Okej, widzowie, kolejną konkurencją jest P V P. Każdy z każdym musi, czyli są do zdobycia dwa punkty. I pierwszy będzie się bił ja z, y, z, y, Jonesem. Itemki to są y, tarcza, y, drewniany, kamienny miecz oraz taki secik. I już teraz walczymy, start, puk. Okej, widzowie, trzy, cztery, start. Dobra widzowie, wygrałem, punkt ląduje do mnie. Okej widzowie, teraz MineBlock z Jonesem, czas start. Wygrywa Jones. Okej widzowie, kolejna runda, tym razem napocony kruk, czyli ja kontra MineBlock, czas start.
Trudna giera.
No nie, a wiesz, jak się od tyłu podejdzie, to już można hapsnąć? <laughs> Nie wiesz. Da, od tyłu, idę cię od tyłu hapsnąć.
Nie wiem.
<laughs> Po prostu masz się mało H P. Nie. No nie! <laughs> A! Co jest?
O!
Co jest? Wow! Widzowie, w tym samym czasie mam po jednym punkcie. Wow, wow. Okej, widzowie, ostatnia, czyli konkurencja, czyli quizy. Są tu książeczki, w tym jak widzicie są pytania oraz odpowiedzi A, B, C, D. I każdy zaznacza tutaj, yy, przewraca sobie książkę z tyłu i tutaj daje odpowiedź, albo na dole też można dać odpowiedź. I to tyle, i wy dostajecie książeczki i zaraz będziemy odpowiadać widzowie na pytania. Będziecie mieli ekrany moi i Mineblocka, a Jonesa na samym końcu razem sprawdzimy. Okej, widzowie, czas start, pięć minut od teraz. Okej, widzowie, zaczęliśmy już wszystko i teraz idziemy to weryfikować, wy tego nie zobaczycie, ale my już tak. Okej, widzowie, podliczyliśmy to wszystko i trzecie miejsce zajmuje yy, Jones z ilością punktów trzy, drugie miejsce zajmuje Mineblock z ilością punktów cztery i pierwsze miejsce zajmuje ja, Napocony Kruk, z ilością punktów pięć i pół.